Rozpoczynamy, drodzy Państwo, no to trochę się usapiemy i misio też. Zapraszamy serdecznie wszystkich gości. Jestem na dworze sam, deszcz pada mi na głowę i bona w łapie mam, a zgasić go nie mogę. Odchodzę w ciemny las, rozświetlam wolną drogę i widzę tylko tam, przy którym tracę mowę. I wracam, i wracam, i wracam się na chatę, zaparzę se herbatę, nie trwa żadne lato. I puka, i puka, i puka ktoś do drzwi i widzę panią, co skrada, ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, potem liczyć bankroll, ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą, ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, potem liczyć bankroll, ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Siada na kanapie i patrzy prosto w oczy. Ja patrzę jej na pupę, bo po coś przyszła w nocy. Widzi tam coś we mnie, może ten napis z boku, że napierdalamy pewnie, choć wolimy po zmroku. Płyniemy jak rakieta, posypana mocna feta, wiatrem ciągle wieje w żagle, a na horyzoncie Kreta, kapitanem tego statku, co prowadzi się jak beta. Nowe lądy i przydaje nowy przekaz, pod pokładem mamy składy gazowanego nektaru, który ludzie za Uralem leczyli się bez udaru. 99% tyle, ile ma problemów, każdy znika po butelce wtedy. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, potem liczyć bankroll, ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą, ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, potem liczyć bankroll, ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. I brawa dla misia! Zagramy dla was w Gdańsku, zagramy dla was w Asce, zagramy wam w Modlinie, zagramy dla was zawsze, zagramy w Zakroczymiu, zagramy dla was w Płocku, zagramy wam w Modlinie. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, potem liczyć bankroll, ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą, ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, potem liczyć bankroll, ona by tak chciała tańczyć ze mną późną nocą, kiedy gwiazdy wzejdą. Brawo dla misia!